Syreny znów wyły w Polsce z powodu rosyjskiego ataku. I to nie była tylko Polska, Rumunia również była atakowana i musieli poderwać myśliwce NATO. Rosyjski dron wleciał w rumuńską przestrzeń powietrzną na dziesięć kilometrów, czyli około sześć mil i przebywał w przestrzeni powietrznej kraju NATO przez pięćdziesiąt minut. Na szczęście rumuńskie siły powietrzne zestrzeliły rosyjskiego drona w swojej przestrzeni powietrznej, używając dwóch F szesnaście.
Zasubskrybujcie kanał.
To dzieje się z jednego prostego powodu. Trzy dni temu Rosja wysłała dwadzieścia cztery drony do Polski, a NATO nie zareagowało tak, jak powinno. Każdy kraj NATO wyraził głębokie zaniepokojenie i odbyło się spotkanie na podstawie artykułu czwartego, ale nic z tego nie wynikło. I przekaz był jasny dla Władimira Putina. Może to robić dalej i ujdzie mu to na sucho. Putin K P I z prezydenta Trumpa. Putin K P I z NATO, przeprowadzając regularne ataki dronami na kraje NATO. To nie ja to mówię, to słowa polskiego ministra spraw zagranicznych. Posłuchajcie sami.
Myślę, że najwyższy czas, aby prezydent Trump zobaczył, że Putin z niego kpi. Zamiast zawieszenia broni, które miało nastąpić przed szczytem na Alasce, a zamiast poważnych rozmów pokojowych Putin wysyła coraz więcej dronów, najpierw na Ukrainę, a teraz na NATO. Mam więc nadzieję, że na końcu tego procesu będziemy mieli serię skoordynowanych działań, aby prezydent Putin zrozumiał, że ten egzotyczny projekt odbudowy Imperium Rosyjskiego nie zostanie zatrzymany.
Teraz. Oczywiście to jest atak jasny jak słońce, ale te drony służą też drugiemu celowi, który jest znacznie bardziej korzystny dla Rosji niż tylko wyśmiewanie NATO. Widzisz, bo przez ten atak dronów lotnisko o nazwie Lublin we wschodniej Polsce zostało zamknięte. I to było naprawdę, naprawdę bardzo korzystne dla Rosji. Widzisz, amerykański samolot faktycznie zmierzał właśnie na to lotnisko, przewożąc amerykańską broń i amunicję na potrzeby działań wojennych na Ukrainie. Pomoc dla Ukrainy była dostarczana na to lotnisko, a Rosja celowo wysłała swoje drony, żeby przekierować ten samolot. Oczywiście w szerszej perspektywie to niewiele zmieni. Samolot został przekierowany do Warszawy i jak tylko będzie bezpiecznie polecieć do Lubina, samolot tam poleci, a zaopatrzenie zostanie przekazane do Ukrainy. Ale Rosja ma na celu znacznie większą grę niż tylko przekierowywanie samolotów.
Trzy dni temu zaatakowali Polskę, teraz atakują Polskę i Rumunię, a wkrótce, jestem pewien, zaatakują Litwę. Celem tych ataków nie jest rozpoczęcie wojny z NATO, bo Rosja nie może sobie na to pozwolić, a jej armia nie jest do tego zdolna. Od trzech i pół roku utknęli na Ukrainie. Obecnie kontrolują mniej terytorium niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I na dodatek, o tym nie mówi zbyt wiele osób, bo dzieje się tak dużo rzeczy. Ale w sierpniu, w zeszłym miesiącu Rosja straciła więcej terytorium niż faktycznie zdobyła. Siły ukraińskie posuwają się naprzód, a siły rosyjskie są faktycznie spychane do tyłu. Dlatego Rosja regularnie atakuje dronami, przeprowadza naloty na infrastrukturę i obywateli Ukrainy. Chcą wywrzeć presję na ukraińską gospodarkę i zabić wolę walki ukraińskiego narodu. Niestety dla Rosji, amerykańska i ukraińska obrona powietrzna oraz ukraińskie systemy antydronowe zatrzymują dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent ataków kierowanych na Ukrainę każdej jednej nocy. Więc jak Rosja może faktycznie zwiększyć swoją skuteczność tych ataków powietrznych, które przeprowadza każdego dnia? Jeśli Rosja opracuje strategię, która sprawi, że systemy obrony powietrznej NATO dla Ukrainy trafią do innych krajów, łatwiej będzie jej zabijać ukraińskich obywateli w przyszłości. Właśnie to Rosja chce osiągnąć, atakując dronami kraje NATO. Chcą, by NATO zamiast do Ukrainy kierowało systemy obrony powietrznej do innych krajów. Chcą jeszcze, by każdy kraj dwa lub trzy razy przemyślał udzielenie pomocy Ukrainie, zanim ją wyśle. Każdy kraj musi teraz zdecydować, czy zostawić systemy obrony powietrznej dla siebie, na wypadek, gdyby Rosja rozpoczęła inwazję dronów, czy wysłać je do Ukrainy, żeby Ukraina mogła chronić swoich obywateli. Jeśli potrzebujesz więcej dowodów na to, do czego dąży Rosja, spójrz na to, co Rosja właśnie zrobiła. Dziś rano Rosjanie wystrzelili rakietę Iskander zaledwie kilka kilometrów od granicy z Polską. Według tego raportu system rakietowy pojawił się bezpośrednio na autostradzie w Kaliningradzie. Oto nagranie tego zdarzenia. Europejskie kraje potencjalnie zagrożone przez tę rakietę, którą Rosja właśnie rozmieściła, to prawie wszystkie kraje bałtyckie. Litwa, Łotwa, Estonia, Polska oraz oczywiście Niemcy, Dania i Szwecja ze względu na jej zasięg. Wszystkie te kraje udzieliły znacznej pomocy Ukrainie od początku inwazji Rosji, a teraz Rosja chce, żeby przestały to robić. Oczywiście, jeśli spojrzysz na rosyjskie kanały, nigdy się do tego nie przyznają, bo za każdym razem, gdy Rosja przypadkowo atakuje Polskę, przypadkowo atakuje Rumunię. Zawsze mówią, że to pomyłka lub że atakują was Ukraińcy, nie rosyjskie drony.
Rosja chce stworzyć tę kampanię dezinformacyjną, tę kampanię propagandową, w której ludzie po prostu w nic nie wierzą. Rosja kłamie nie po to, byś wierzył jej narracji. Oni wiedzą, że ich kłamstwa są tak absurdalne, że większość ludzi im nie uwierzy. Ale ich celem jest w zasadzie przekonać obywateli Zachodu, żeby nie wierzyli w nic. Chcą, żebyśmy wszyscy w zasadzie powiedzieli: hej, oba kraje kłamią cały czas, więc po prostu nie słuchajmy niczego, co oba kraje mówią. To jest rosyjski cel propagandy i z tym właśnie walczymy na tym kanale. Dlatego robimy filmy o najnowszych wiadomościach, które widzimy, staramy się wyjaśnić wszystko, czego się dowiedzieliśmy i dbamy o to, żebyście dokładnie rozumieli, co dzieje się wokół was na świecie. W rzeczywistości teraz polscy przywódcy publicznie demaskują kłamstwa Rosji i wzywają prezydenta Trumpa oraz Stany Zjednoczone do podjęcia działań. Tak napisał dziś rano na Twitterze polski minister spraw zagranicznych. Rząd Rosji twierdzi, że dron naruszył polską przestrzeń powietrzną przypadkowo, a ambasador Rosji przy Organizacji Narodów Zjednoczonych uważa, że rosyjskie drony nie mogą fizycznie dotrzeć do Polski. W które kłamstwo wierzyć? Nawet rząd rosyjski i rosyjscy urzędnicy nie są w stanie nadążyć za ilością kłamstw, które opowiadają, więc wszyscy mylą się w swoich wypowiedziach. Mają tak wiele różnych kłamstw i to jest problem z kłamaniem. Musisz ciągle kłamać, żeby wszystko utrzymać w porządku. Na szczęście wydaje się, że ta strategia teraz działa przeciwko Rosji, bo nawet politycy tutaj, w Stanach Zjednoczonych, mamy teraz lidera Senatu, który publicznie potępia agresję Rosji i mówi, że musimy podjąć działania. Oto co właśnie powiedział.
Usłyszałbyś to z tym. Minister spraw zagranicznych i premier Polski poinformowali, że około dziewięciu lub więcej dronów nadleciało do Polski z Białorusi i Rosji. To właśnie powiedział Bretowi zeszłej nocy. Fragment dwadzieścia trzy.
Mieliśmy mieć sankcje, a zamiast tego dostaliśmy uch Alaskę. I od tego czasu, jak mówisz, ataki się nasiliły. Więc mam nadzieję, że prezydent Trump zrobi to, o czym mówił, że może zrobić, aby pomóc Ukrainie wygrać. Trzeba im dać rakiety dalekiego zasięgu, żeby mogli kontynuować skuteczną kampanię przeciwko rosyjskim rafineriom.
Co o tym sądzisz? Uważam, że to świetny ruch, by pozwolić Rosji ponieść konsekwencje, ponieważ oni faktycznie celują w tereny mieszkalne, nie atakują żołnierzy.
Zgadzam się. Uważam, że każde wsparcie zwiększające zdolności Ukrainy do odpowiedzi siłą na polu bitwy i zmuszenia Rosji do rozmów jest korzystne. A powinniśmy to zrobić. To wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną to nowy poziom. Co moim zdaniem uderza w samo sedno tego, o czym rozmawiamy.
A chodzi o to, że Putin będzie nas dalej testował i myślę, że musimy na to odpowiedzieć. Musimy odpowiedzieć siłą na siłę. Jednym ze sposobów jest dostarczenie Ukraińcom potrzebnej amunicji, broni i uzbrojenia.
YouTube właśnie ogłosił niesamowitą wiadomość. Płaci twórcom sześćdziesiąt cztery miliony dolarów dziennie. Dlaczego? Cóż, ponieważ YouTube nie ma wystarczającej liczby twórców, dlatego widzisz na swojej stronie głównej filmy, które mają mniej niż tysiąc wyświetleń, tak jak ten tutaj. Oczywiście to nie znaczy, że każdy powinien zakładać kanał. Jeśli myślałeś o założeniu kanału na YouTube lub bez pokazywania twarzy, teraz jest na to idealny czas. YouTube codziennie wypłaca twórcom miliony dolarów i promuje nowe oraz mniejsze kanały bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Ale jestem pewien, że masz wiele pytań dotyczących tego, jak zacząć i rozwijać kanał. Cały czas dostajemy pytania na nasz e-mail od niektórych z Was. Dlatego postanowiliśmy zebrać wszystkie nasze porady dotyczące YouTube w jednym filmie na YouTube, całkowicie za darmo. Więc jeśli jesteś osobą zainteresowaną założeniem własnego kanału, możesz obejrzeć ten film tutaj, na YouTubie, klikając link w opisie lub kartę na swoim ekranie. Teraz, jak właśnie powiedział senator Thune, to co możemy zrobić, aby zakończyć tę wojnę, to dać Ukrainie wszystko, czego potrzebuje, aby wywrzeć presję na Rosję. Oprócz tego możemy również ustanowić strefę zakazu lotów w zachodniej Ukrainie. W ten sposób możemy chronić obywateli Ukrainy, a także obywateli NATO w takich krajach jak Polska, Rumunia i Litwa. Rosja twierdzi, że atakuje zachodnią Ukrainę, ale drony zbaczają z kursu i wlatują na terytorium NATO. Możemy wprowadzić zakaz lotów nad całą zachodnią Ukrainą. Dzięki temu Rosja nie będzie mogła popełniać przypadkowych błędów, o których Putin mówi, że zdarzają się często. Nie rozumiem też, co Rosja chce przekazać. Czy ich wojsko jest aż tak niekompetentne, że co chwilę popełnia błędy, czy rzeczywiście mają drugą najsilniejszą armię świata, która przez trzy i pół roku utknęła na Ukrainie, zdobywając niewiele terenów i tracąc miliony żołnierzy. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z nikim innym jak największym szachistą wszechczasów, Gary Kasparowem, który jest głośnym dysydentem i krytykiem reżimu Putina. Był obywatelem Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich i zrozumiał, co próbuje zrobić Putin. Putin próbuje odbudować brutalny reżim, jaki istniał w Związku Radzieckim i od tamtej pory Gary Kasparow stara się go powstrzymać. Był gościem podcastu i jasno stwierdził, że Putin dąży do eskalacji wojny. Więc posłuchajmy tego fragmentu. Czy uważa pan, że to zwiększa ryzyko, że Rosja w przyszłości mocniej zaatakuje kraje NATO?
Och, Putin nie ma nic innego poza eskalacją. Dlatego mówię to od samego początku. Więc to nie jest kwestia czy, tylko kiedy. Rosja jest obecnie wielkim obozem wojennym, co trzeba zrozumieć. Niezależnie od tego, co usłyszysz z gabinetu owalnego Białego Domu czy od części członków Kongresu, którzy próbują tuszować działania Trumpa i dawać mu korzyść wątpliwości, albo od niektórych prorosyjskich polityków. W Europie wojna jest jedynym i podkreślam, jedynym motorem napędowym władzy Putina. To dotyczy całego rosyjskiego społeczeństwa, nie tylko gospodarki. I jeśli spojrzysz na każdy segment polityczny, to jest wojna, to jest wojna gospodarcza, wojna propagandowa. To zaczyna się już w przedszkolu, gdzie dzieciom w wieku sześciu siedmiu lat wpaja się nienawiść do Ukraińców i sprzedają historię o wojnie przeciwko wolnemu światu. To nie tylko Ukraina, Ukraina według rosyjskiej propagandy. I znowu, to nie ja to mówię, to oni tak mówią, ja tylko to tłumaczę. Ukraina jest marionetką świata, a Rosja walczy ze światem, ponieważ świat chce przejąć Rosję. Więc to jest wojna przeciwko wolnemu światu. A odkąd Putin otrzymał, wiesz już o tym, oficjalne wsparcie w Pekinie, więc on postrzega tę wojnę jako główny atak wysiłków niedemokratycznego świata, świata tyranii przeciwko światu wolności. On nie może się zatrzymać, ma ponad milion walczących ludzi na Ukrainie. Większość z nich to paranoicy, zwykli zabójcy. Stracili poczucie normalności. On nie może sobie na nich pozwolić. Powrót do Rosji jest niemożliwy. Więc kiedy słyszysz takie głosy, na przykład jeśli były prezydent i cień Putina wita Miedwiediew, ciągle mówi o atakowaniu Finlandii, atakowaniu Polski. Ludzie mówią, że jest pijany. Tak, ale nawet jeśli jest pijany, to najprawdopodobniej po prostu opowiada historie, które są w głowie jego szefa. A regularne rozmowy w rosyjskiej telewizji o odbudowie Imperium Rosyjskiego i wpływów Rosji w Europie pojawiają się codziennie. Dlatego właśnie, kiedy spojrzysz na każdy element rosyjskiego społeczeństwa, każdy element strukturalny, od szczytu oligarchii po przedszkola, wszystko kręci się wokół wojny. Wojna jest jak wirus, który zainfekował każdą część ciała rosyjskiej polityki. I dlatego oczekiwania, że można znaleźć sposób na kompromis, nie, nie ma żadnego kompromisu. A Putin potrzebuje zwycięstwa, ale nawet jeśli teraz dostanie wszystko, czego chce, będzie kontynuował. Ponieważ ponownie uczynił wojnę jedynym uzasadnieniem swojego życia wobec Europy.